Siemanko widzowie,
Siemanko, siemanko.
robimy nowy odcinek z otwierania kart piłkarskich.
Tak, a z tej okazji dzisiaj karty piłkarskie, bo dzisiaj jest mecz Widzewa.
Widzewa.
Gramy dzisiaj z Radomiakiem, także szaliki mamy. Piękne.
Koszulkę mamy,
Koszulki mamy. Także słuchajcie, zaczynamy. To jest ta złota edycja.
który trafimy jedną limitkę Edition Coins Card i 3 Premium Gold Limited Edition Cards.
Aha. I jaką byś chciał najbardziej dostać tą kartę?
Ja bym chciał Roberta Lewego Limited Edition lub Cristiano Ronaldo Limited Edition.
No ja chyba podobnie, nie? Jeszcze fajnie jakby Dembele mi wpadł, albo Rafinha, też bym była zadowolona, nie?
Ja mam Dembele, ja trafiłem.
Dobra, ale no otwieramy. Zobaczymy, co tutaj. Poczekaj, pokaż unboxing. Tu, żeby nie było. Special edition.
Dobra.
Okej, i co tu mamy w środku?
I mamy wielką kartę.
Wow! Zobaczcie, jak wygląda ta paczka. Ale nie, to są normalne karty. Zobacz, jak to wygląda. Dobra, no i co? Otwieraj.
Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Dobra.
Dobra. I zobaczymy.
Gdzie?
O, czekaj. Aha, dobra, mamy. Pierwsza kańta, 305, albo poczekaj, może zacznijmy od tamtych tych, od tych zwykłych.
O.
Otworzymy sobie najpierw te zwykłe.
To jest paczka. No, o nie, tylko nie Messi.
To jest paczka taka. Dobra, zaczynamy pierwsze.
Otwieraj.
Co tu mamy? Pierwsza karta to...
Jest.
Co to jest? Collins. Collins z Niemiec.
Collins, dobry, dobry.
Okej, no to jest pierwsza karta.
Sorry, że zwolnili, ale...
Dobra, Antek, podnoś drugą. Ale najpierw tu widzom pokaż najpierw. Kto to jest?
Al-Naidi.
Al-Naidi. Okej.
Dobra.
A on gdzie gra? W Al-Nassr.
Dobra, otwieraj, dawaj.
To jest typek z Al-Nassr. Dobra, następna to... Antoni Gay. Norwegia.
No.
Taki gościu, nie słyszałam o nim wcześniej. Dalej.
O, Al-Kahabi.
O! Też z Al-Nassr. Al-Kahabibi jakiś.
Dawaj.
Dobra, dalej.
W tobie nadzieja. Kto to? Daj klucza.
Bochoja.
Dobra.
Dalej.
Poczekaj, bo tu jest jeszcze nie musimy to odsłonić i zaglądź.
Dawaj. No dobra, dobra, dobra. No, poczekaj. No dawaj, Antek, teraz.
Czekaj.
No dawaj, dawaj.
Ja biorę tego Sadio Mane. Alex Jichemez. Jichemez.
Mhm, dobra, odłóżmy.
Z AC Milanu.
Co to jest jakaś złota?
Rudiger. Rudiger, Antonio.
Rudiger. FC ten Real Madryt. Rudiger.
Rudiger.
Patrzcie, ale fajna karta.
Teraz ja tą specjalną.
To jest specjalna?
No.
Haaland! Tu mamy Haalanda! Zobaczcie, jeszcze ta z taką kartą Haalanda. Patrz, jaka błyszcząca, widzicie? Nie wiem, czy widzowie widzą. O ja! Dobra, Antek, dawaj. Następna. Quenda.
Dobra, teraz ty.
Portugalii.
Dawaj.
Quenda. Dobra.
Zamknij oczy.
No.
Ty też zamykaj. Ty zamykaj i wiesz.
Dobra. Widzowie najpierw widzą, tak? Patrzcie, co to jest.
Od drugiej strony, bo czuję.
A, co to jest?
Barcola! Barcola! Barcola!
Kto to jest?
Barcola! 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 Barcola!
Barcola, tak, no.
Barcola.
Kurde, dobra, no i teraz słuchajcie. Antek, poczekaj, tu mamy, o Jezus, mamy takie.
Weź kartę najpierw.
Bierz pierwszą.
O, Alvarez!
Alvarez, Julian Alvarez! Patrzcie, kogo mamy. Ja pieprzę. Ale fajnie. Ale źle powiedziałam, ty, nie mogę tego. Powiedziałam złe słowo brzydkie. Julian Alvarez, super! Złota karta.
Dawaj.
Dobra, teraz ja. Uwaga, zamknij oczy. Czekaj, 3, 4.
Kane! Kane!
Co to jest? A, Harry Kane! O, też dobry, dobry zawodnik, też złota karta, no.
Kane, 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 Kane. Dawaj, 3, 4.
Dawajcie coś. 4.
Pedri!
Pedri!
Pedri! Pedri!
Pedri!
Pedri!
Pedri!
Pedri, Pedri, Pedri.
Złota karciocha. No i ostatnia, synuś! Trzymajmy kciuki.
350 końców, ale to jest bardzo dobre.
O nie. Co to jest 350 końców?
To znaczy, że...
Ha, ja myślałam, że to piłkarz jakiś będzie ekstra.
Mhm.
No dobra, słuchajcie, dziękuję bardzo za odcinek. Pamiętajcie, dzisiaj mecz 20:30. Gramy z Radomiakiem Radom. Oczywiście zwycięzca tylko Widzew.
No.
Dzięki za odcinek. Cześć.
Cześć.